Szczęść Boże, kochani, witajcie! Widzimy się dzisiaj, aby przypomnieć sobie ostatnią bajkę, którą Wam czytałam. Pamiętacie, jaki był jej tytuł? Tak, to Rzepka. Słuchajcie uważnie. Pewnego razu dziadek zasiał maleńkie nasionko rzepy i powiedział: Rzepko mała, rzepko wiotka, rośnij duża, mocna, słodka. I mała rzepka wyrosła na słodką, mocną i dużą rzepę. Rosła i rosła, coraz większa i większa. Urosła wielka, ogromna. W końcu dziadek chwycił rzepkę za nać i zaczął ją rwać. Rwie i ciągnie, ciągnie i rwie, a rzepka ani drgnie. Wtedy dziadek zawołał babcię. Babciu, babciu, chodź i pomóż mi wyrwać tę olbrzymią rzepkę. Babcia pociągnęła dziadka. Dziadek pociągnął olbrzymią rzepkę. Ciągnęli, ciągnęli, spocili się, a rzepka ani drgnie. Wtedy babcia zawołała wnuczka Pietrka. Pietrek, Pietrek, chodź i pomóż nam wyrwać tę olbrzymią rzepkę. Pietrek pociągnął babcię, babcia pociągnęła dziadka, dziadek pociągnął olbrzymią rzepkę. Ciągnęli, ciągnęli, spocili się, a rzepka ani drgnie. Wtedy Pietrek zawołał wnuczkę Maszę. Masza, Masza, chodź i pomóż nam wyrwać tę olbrzymią rzepkę. Masza pociągnęła Pietrka, Pietrek pociągnął babcię, babcia pociągnęła dziadka, dziadek ciągnął olbrzymią rzepkę. Ciągnęli, ciągnęli, wszyscy się spocili, a rzepka ani drgnie. Wtedy Masza zawołała psa Burka. Burek, Burek, chodź i pomóż nam wyrwać tę olbrzymią rzepkę. Burek pociągnął Maszę, Masza pociągnęła Pietrka, Pietrek pociągnął babcię, babcia pociągnęła dziadka, dziadek olbrzymią rzepkę. Ciągnęli, ciągnęli, spocili się, a rzepka ani drgnie.
Wtedy Burek zawołał kota Mruczka. Mruczek, Mruczek, chodź i pomóż nam wyrwać tę olbrzymią rzepkę. Mruczek pociągnął Burka, Burek pociągnął Maszę, Masza pociągnęła Pietrka, Pietrek pociągnął babcię, babcia pociągnęła dziadka, dziadek olbrzymią rzepkę. Ciągnęli, ciągnęli, spocili się, a rzepka ani drgnie. Wtedy Mruczek zawołał Ciszkę. Ciszko, Ciszko, kochana, chodź i pomóż nam wyrwać tę olbrzymią rzepkę. Ciszka pociągnęła Mruczka, Mruczek pociągnął Burka, Burek pociągnął Maszę, Masza pociągnęła Pietrka, Pietrek pociągnął babcię, babcia pociągnęła dziadka, dziadek olbrzymią rzepkę. Wszyscy ciągnęli i ciągnęli. Myśleli, że nic, aż nagle rzepka z ziemi hyc i wszyscy polecieli na ziemię. Kot Mruczek przewrócił się na myszkę Ciszkę. Pies Burek przewrócił się na kota Mruczka. Masza przewróciła się na psa Burka. Pietrek przewrócił się na Maszę, babcia przewróciła się na Pietrka, dziadek przewrócił się na babcię, a olbrzymia rzepka poleciała na dziadka i śmiechu było co niemiara. Potem wzięli olbrzymią rzepkę do kuchni, zrobili wielką misę smacznych placków, wszyscy najedli się do syta, a niektórzy opowiadają, że jedzą placki z rzepki do dziś. Baju, baju, pleć ploteczki, to już koniec tej bajeczki. A teraz zadanie dla was. Kto przewrócił się na kogo? Czy pamiętacie? Sprawdźmy. Kot Mruczek przewrócił się na myszkę Ciszkę. Pies Burek przewrócił się na kotka Mruczka. Masza przewróciła się na psa Burka. Pietrek przewrócił się na Maszę. Babcia przewróciła się na Pietrka. Dziadek przewrócił się na babcię. A olbrzymia rzepka na kogo się przewróciła? Oczywiście rzepka poleciała na dziadka. Wszyscy śmiali się i śmiali, aż ich boki bolały.
Policzmy teraz, ile osób ciągnęło rzepkę. Dziadek, jeden, dwa, trzy, cztery. Cztery osoby. A ile zwierząt pomagało? Jeden, dwa i trzy. Wymieńmy po kolei, zaczynając od rzepki, kto chciał ją wyrwać. Dziadek, babcia, Pietrek, Masza, pies Burek, kotek Mruczek, myszka Ciszka. Uwaga! Powiedzcie, jak na imię miał chłopczyk, który pomagał w wyrwaniu rzepki? Tak, to był Pietrek. Uwaga! Powiedzcie, jak nazywała się myszka, która pomagała wyrwać rzepkę? Myszka Ciszka, zgadza się. A czy pamiętacie, jak nazywał się pies? Pies Burek. Wszyscy ciągnęli rzepkę. Bajka dobrze się skończyła. Rzepka została wyciągnięta, a wszyscy byli zadowoleni. To już koniec naszego spotkania, kochani. Mam nadzieję, że wkrótce znowu się zobaczymy. Pozdrawiam Was i mówię pa pa!